Jasiu, odwróć się
Well done. Next one is a lion.
Już, Igor. Tata
Good, okay. Now you should probably lay down because this is a snake.
No.
Snake.
Drzewo jest w roli głównej.
And now go up and show me a giraffe. Show me a giraffe. A parrot. A parrot. And the last one, last one is a monkey. Okay, thank you very much. Now let's make the circle again. Pobawimy się teraz w echo. Można usiąść, tak?
Tak, usiądźcie. Teraz pobawimy się w zabawę echo. Siadajcie na tym tak?
Aha, na, na ziemi, a
Uwaga. Echo w górach, wiecie jak działa, tak? Trzeba powtarzać, tak? Wszyscy patrzą i powtarzają.
O, pomyliłem się. Kuku, kuku, kuku.
Kuku, kuku, kuku.
Kuku, kuku, kuku. Nie zdziwiam się. Zmęczeni śpicie. No super. Brawo. Brawo! Takiej koncentracji to już dawno, tak.
Pięknie, wspaniale, doskonale.
Dawno takiej koncentracji nie było. No.
No, git, dobra.
Teraz naszą letnią piosenkę wszyscy śpiewają, rodzice pomagają.
W półkolu staniemy, tak?
Lato, lato.
W półkolu staniemy.
Tak? Tak? Lato, lato, lato czeka. Razem z latem czeka rzeka.
Lato, lato, lato czeka, razem z latem czeka rzeka, razem z rzeką czeka las, a tam ciągle nie ma nas. Już za parę dni spadnie parę, weźmiesz plecak swój i gitarę, pożegnania kilka słów, Pikadora bądź zdrów.
Można klaskać.
Do widzenia wam, canto cantare. Lato, lato, lato czeka, razem z latem czeka rzeka, razem z rzeką czeka las, a tam ciągle nie ma nas. Za parę dni, za parę, weźmiesz plecak swój i gitarę, pożegnania kilka słów, Pikadora bądź zdrów. Do widzenia wam, canto cantare.
No pięknie.
Czekajcie, teraz powiemy wierszyk na pożegnanie roku szkolnego, tak?
Przyszło lato, nadeszły wakacje i w przedszkolu się cicho zrobiło. Nadszedł czas, by pożegnać się z wami. Przez ten rok tak się dużo zmieniło. Już nie boję się Mamą, wiem, to tęczę na niebie maluje. Wiem, że pan weterynarz pomoże, gdy przyjaciel mój pies zachoruje. Nauczyliśmy się, jak warzywa,
Sadzić nauczyliśmy się lepić
lepić gliny i to wszystko robiliśmy razem i przenigdy już was nie zapomnimy. Teraz angielski!
Brawo!
Tak jest! Okay, come closer, come closer. Okay, this is a song about a farmer. Where is the farmer? Come here. Who had? What did he have? What's this?
Dog.
What's this?
Dog.
Dog. What's his name?
Bingo.
Bingo. Okay, I hope you are ready. Make a small circle here. Three, two, one, go.
There was a farmer, had a dog, and Bingo was his name. Oh, B I N G O, B I N G O, B I N G O, and Bingo was his name. Oh.
Excellent. Now, first letter is disappearing. You clap your hands, okay?
Okay.
There was a farmer, had a dog, and Bingo was his name. Oh,
B I N G O, I N G O,
I N G O, and Bingo was his name. Oh, well done. Now we pat our legs and we are singing very quietly.
Okay.
There was a farmer, had a dog, and Bingo was his name. Oh, N G O,
N G O, N G O, and Bingo was his name.
Good job. Now pat your tummy and let's sing very fast, okay? There
There was a farmer, had a dog, and Bingo was his name. Oh,
G O G O G O, and Bingo was his name. Oh, excellent. Now let's sing very loud, okay?
Okay.
And pat your head.
There was a farmer, had a dog, and Bingo was his name. Oh,
O
O
Gienki już nie ma?
Słucham?
Gienki już nie ma.
O,
O, and Bingo was
Znaczy ona nie będzie chyba już chodziła. Nie wiem, czy ona choruje, czy... Nie wiem, nie widziałam się dawno z Hanią.
And Bingo was his name.
Biu, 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 and Bingo was his name. Oh.
Well done, make a bow. Słuchajcie, możecie sobie usiąść teraz na murku.
Na mur.
Posłuchajcie, co powie pani Beata. Posłuchajcie, co powie pani Beata.
Krzysiu! Krzysiu!
Halo? Teraz mamy dla Państwa y, trochę cytatów, które uzbieraliśmy przez cały rok. Zawsze to się cieszy dużym uznaniem i, i humorem. Można posłuchać, jakie te opowieści się snują y, między siódmą a siedemnastą u nas w przedszkolu. Y, Ja przyznam się, że już po prostu przywykłam i nie wychwytuję wszystkiego, ale panie na początku były bardzo dobre w tym i dużo więcej po prostu pisaliśmy. Teraz już nas y, nie śmieszą niektóre kawałki, ale jeszcze oprócz tego naprawdę coś nas zwala z nóg. Prosimy posłuchać.
Dobrze, więc pierwsza kategoria to cytaty kulinarne. Krzyś poprosił o wodę na czkawkę. Po wypiciu mówi:
Dziękuję, już nie chcę, już nie leci ze mnie czkawka.
Dzieci dopytywały pań, co jest na podwieczorek, ale usłyszały jedynie, że to niespodzianka. Kiedy podano kisiel, rozczarowany Kuba woła:
Zawsze jak jest tajemnica, to jest galareta.
Krzysiu przy stole.
Mama przyjdzie po mnie po czwartym śniadaniu.
Czyli po podwieczorku. Kuba marudzi przy śniadaniu.
Nie będę jeść tej szynki, bo jest nierówno pokrojona.
Przy śniadaniu pani Beata upomina wiercącego się Krzysia.
Krzysiu, usiądź przodem do kierunku jedzenia.
Podczas posiłku Kuba głośno rozmawia i jest uciszany przez panią.
Kuba, ciągle rozmawiasz przy stole.
Na to Kuba.
Bo ja się emocjonuję nowymi kolorowankami.
Dzieci jedzą na podwieczorek jogurt z jabłkami ze słoiczka. Pani pyta.
A wiecie, że to pani Beatka zrobiła te jabłuszka?
Na to Kuba.
O, jak to pani Beatka zrobiła, to muszą być magiczne.
Przy posiłku Krzyś zauważa, że kogoś brakuje przy stole i woła.
Niech mnie gęś kopnie, nie ma Natalii.
Teraz druga kategoria to cytaty łazienkowe. Natalia i Monika pilnowały małej Wiktorii w łazience. Natalia zdaje raport pani.
My z niej nie zmrużyłyśmy oka.
Igor znalazł kostkę do W C wrzuconą do sedesu. Biegnie na skargę do pani.
Proszę pani, ktoś do tego włożył spuszczalkę.
Jasiu i Mieszko rozmawiają w toalecie. Ale masz dużego siusiaka.
Nie przejmuj się, tobie też urośnie.
Kolejna krótka grupa to cytaty biurowe. Monisia w czasie zajęć plastycznych.
A to jest papier samoprzyklejny.
Pani poprosiła Krzysia, aby przyniósł dziurkacz. Krzyś zadowolony z wykonanego zadania woła.
Znalazłem drukacz!
Następna kategoria to podsłuchane w zabawie. Natalia czyta koleżankom bajkę improwizując.
Dawno, dawno temu żyła sobie królewna, która zjadła królewicza, dwie pary uszu, myszę, siebie.
Dzieci bawią się w szpital. Natalia leży na jednym dos- na jedynym dostępnym łóżku, ale kolejka się zwiększa. Natalię trzeba wypisać, na co Igor woła.
Przecież nie możemy jej wypisać, bo nie mamy wypisaczki.
Krzyś bawi się z chłopakami różnymi pojazdami. Próbuje zainicjować nową zabawę.
A może polecimy na maksa?
W zabawie z chłopakami Wojtek mówi.
To jest taka świeczka, że jak podejdziesz, to się spalisz i zostaną z ciebie, jak to się mówi, popiołki?
Igor podpowiada. Kolejna grupa podsłuchane na zajęciach. Na religii pani Monika pyta.
A czy wy wiecie, dlaczego Mikołaj został świętym?
Na to Wojtek.
No po prostu tak się już przyjęło.
Ponownie religia. Pani pyta.
A kto to jest ksiądz?
Na to Wojtek.
To jest taki pan, który mówi w kościele do mikrofonu.
Po zajęciach z masą plastynką pani pyta Wiktorię.
Co dziś robiłaś na zajęciach?
Na to Wiktoria.
Plastelinowałam.
Dzieci przybierają na zajęciach rolę zwierząt. Pani do Krzysia.
Krzysiu, jakim będziesz zwierzęciem?
Tygrysem.
A jakim?
Szablożernym.
Powoli.
I ostatnia kategoria to rozmówki przedszkolne. Wojtek sfrustrowany, że nie udało mu się być pierwszym w parze przy wyjściu na podwórko.
Następnym razem, gdy będę dorosły, kupię taki usypiacz, popryskam wszystkich i będą spać jak krety w norze. Wtedy będę pierwszy się huśtał na huśtawce.
Kuba chwali się nowymi kapciami.
A wie pani, że mam kapcie z byczęta?
Pomiędzy dziećmi wywiązuje się rozmowa.
Mój pies to Golden Retriever.
A mój owczarek niemiecki.
A ja jestem Wrońska, Emilka.
Wiosna. Kuba obserwuje przez okno przelatujące ptaki. Nagle wykrzykuje.
Proszę pani, te ptaki to chyba nie lecą w kluczu, tylko w śrubokręcie.
Po leżakowaniu jedna z pań nachyla się, składając pościel. Wiktoria z zaciekawieniem zagląda pani za koszulkę. Pani robi to samo, na co Wiktoria spogląda na swoją klatkę piersiową i mówi.
Ja nie mam.
No i na zakończenie, wraz z życzeniami udanych wakacji chcieliśmy Państwu życzyć również, żeby Wasze dzieci były tak mało wymagające jak w poniższym cytacie. Pani pyta: Wojtek, jakie masz w domu zabawki?
Mam chudego i dużego Baza Astrala, Spidermana, trochę klocków Lego.
A czym się lubisz bawić najbardziej?
Szczoteczką do zębów.
Bo teraz y, chcemy podziękować y, jeszcze tak krótko wszystkim rodzicom. Y, mieliśmy w tym roku, powiedzcie dzieci, czy fajne zajęcia w zamku?
Tak.
Co tam się działo w zamku? Co robiliśmy?
Gliny malowa...
Malowaliśmy z gliny?
Lepiliśmy.
Lepiliśmy z gliny, tak? Pieski, prezenty dla mamy, tak? Takie glinowaliśmy po prostu. Także dziękujemy pani Małgosi za Marek, za, za zorganizowanie tych zajęć i będziemy kontynuować w przyszłym roku. I też pani, pani Marek też nam zrobiła taką przyjemność, swoją ulubioną książkę i Miłosza przyniosła i wtedy zrobiliśmy takie zajęcia ze słoniem Elmerem. I bardzo nam się podobały, ładne prace są do, do, w teczkach do zabrania. Także dziękujemy. Dziadek Igora y, przyniósł nam y, y, karmnik, który wisi tam y, na balkoniku. Y, z, po prostu nie mogliśmy jakoś zachęcić ptaków, żeby, żeby jadły. I proszę mi wierzyć, że dopiero zaczęły na wiosnę, jak już było dużo jedzenia, to wtedy po prostu zaczęły jeść. Także dziękujemy, lepiej późno niż wcale. I też tata Igora przyniósł nam te tuby, które nam posłużyły do afrykańskich tutaj instrumentów. Bawimy się nimi, przeskakujemy i chcieliśmy je wykorzystać i podziękować właśnie tacie też, bo są fajne. Czasami takie różne pomysły z pracy mogą nam się przydawać, także też zachęcamy do współpracy. Pani Szaro, dziękujemy za zabawki, za zaangażowanie w przygotowanie Dnia Dziecka. Mieliśmy, co mieliśmy?
No, mieliśmy takie rzeczy jak, jak telewizor i kinekty, czyli coś takiego, tak, konsole. Także nie każdy to miał, wszyscy zrobili oczy. No, to się rzadko zdarza, ale właśnie chcieliśmy spróbować też takich współczesnych zabaw. Różnie to było. Niektórzy, niektórzy się cieszyli, a niektórzy kompletnie nie byli zainteresowani. Też tak, pani Przewłocka, pani Marek, pani Rybicka rozmawiała właśnie z wizytatorami, z kuratorium i dziękujemy, że tam dobrze wypadliśmy, także pięknie to wszystko wyszło. Pani Oblickiej i pani Gabrysi za pomoc w opiece nad dziećmi w czasie wycieczki. No, tych wycieczek było trochę do zamku. Pani Jewasińskiej za, za przeprowadzenie psa, były zajęcia z dogoterapii, bawiliśmy się tutaj na podwórku. No i Paweł też mógł się cieszyć, był wtedy w centrum. Słuchajcie, też jaką wycieczkę mieliśmy z mamą Filipa, pamiętacie?
Do szkoły!
Do szkoły dla kogo?
Dla psów!
Dla psów, no ja wam dam. <laughs> Pani Przewłocka tam nie uczy. Słuchajcie, gdzie pani, y, pani Przewłocka, mama Filipa uczy? Filip, gdzie pani, gdzie twoja mama uczy?
Tak!
W szkole. Tu, tak? Tutaj byliśmy, u dzieci niewidomych mieliśmy zajęcia. Tak? Dobrze. Pani Wiśniewskiej za zamówienia pomocy dydaktycznych dziękujemy. Pani Zarzecznej za, za pomoc w napisaniu do Zdiumu. Pani Zarudzkiej, przepraszam. Pisaliśmy pismo ze skutkiem żadnym po prostu o możliwość utworzenia tutaj dodatkowego parkingu. Po prostu chyba sama będę musiała no, zorganizować to jakoś nieformalnie i to będzie najprostsza sprawa. Dziękuję też wszystkim Państwu za, za jakieś przekąski, za babeczki, za urodziny, które tam robiliście Państwo i częstowaliście dzieci wszystkie. Dostosowywaliście diety różne tutaj do tych karkołomnych wymagań. No, dziękujemy za bale, te wszystkie przebierańców i za przebrania. Było nam bardzo miło, że dzieci tak były zaangażowane i Państwo. A teraz prosimy wszystkich, którzy odchodzą, naszych starszaków. Tutaj dwa kroki do przodu.
Tak, Kubuś, Kuba Szaro, Monisia Morawska, Natalka Oblicka, Krzysiu też, Braczkowski i Wojtuś Rybicki idą już do szkoły. Tak, dlatego chcemy się z wami pożegnać. Stańcie tutaj na środku.
Monia, gratulujemy. Proszę, to jest twój do, dorobek z całego ostatniego roku.
Gdzie to chować?
Gratulacje, Natalia. Samych sukcesów w klasie pierwszej.
Natalia wczoraj całą reklamówkę jeszcze siatek mi przyniosła.
Ale też, my też mieliśmy. Ja wczoraj oglądałam wszystko z nią.
Kubuś, życzymy Ci wszystkiego dobrego w klasie pierwszej.
Myślę, ale czy to wszystko ci jest potrzebne? Takie skrawki wszystkie miał.
A jeszcze Moniczka chodzi? Czy już ją zabieracie?
Tak?
Nie, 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 już dzisiaj,
Już nie jedziecie?
Wojtuś.
tak, nie, jedziemy, wyjeżdżamy teraz na akurat na, na wakacje, także.
Dobrego. Gratulacje.
A później babcia
Fajnie.
Krzysiu, żebyś taki był doprzodowy jak dzisiaj na tej uroczystości w całej, w całym roku szkolnym, na, na, w klasie pierwszej.
przyjeżdża, więc już.
Tubach, że to są prace.
W tych tubach są prace dzieci. Niektóre tuby są bardzo grube i obfite, czyli bardzo płodne były dzieci.
Tak.
Niektóre tuby będą cieńsze, ale ci, którzy mają dużo prac, no to będą mogli coś sobie wywiesić. Zachęcamy zawsze do tego. I tutaj jest książka. Wojtek, zaczekaj jeszcze. Książka, stop. Książki, słuchajcie, takie mocno kontrowersyjne, które może zachęcą do czytania, bo są z niedozwolonymi wyrazami.
O, pana Pierdziołka. To jest fajne. Super.
Nowe fikołki pana Pierdziołki i jeszcze inne, <laughs> i jeszcze inne e, powtarzanki i śpiewanki. Będzie wam się dobrze rymowało, także zajrzyjcie tam, może nie rzucicie w kąt. I pomyślcie, są też dedykacje do, do środka włożone. I mamy też dla was, słuchajcie, tutaj to jest fajne bardzo, tutaj ten film. Zrobiliśmy film, który składa się z takich kawałeczków, fragmentów nagranych na różnych uroczystościach.